Hulus. Hulus. To są takie piszczałki, które powstały gdzieś mniej więcej tam w prowincji Yunnan na południu Chin. W tej prowincji Yunnan też powstał wspaniały instrument, który się nazywa sheng. I on jest jakby takim trochę, moglibyśmy powiedzieć, prototypem organów, bo jest jakby do góry nogami wersją, z większą ilością piszczałek i tutaj jak nasze organy mają wiatrownicę, w której są liczne piszczałki, natomiast tam ta wiatrowniczka jest taka mała, żeby móc użyć palców i dmuchać. Z tym, że no oczywiście współcześnie te szengi osiągają wielkie rozmiary i czasami nawet jest taka klawiatura, choć przypominająca klawiaturę do maszyny do pisania. Ale to jest też ciekawostka, bo pierwsze organy europejskie też były wyposażone w klawiaturę przypominającą maszynę, przyciski maszyny do pisania. Mam trzy hulusy, bo każdy z nich jest w innej tonacji. Każdy z nich jest w innej tonacji. Hulu to jest tykwa, czyli taka roślina w środku pusta, można różne ciekawe rzeczy z niej wyrobić, butelki, jakieś naczynia, no i instrumenty. I tutaj trzy piszczałki. Jak widać, te instrumenty chińskie są bardzo takie, no, organiczne. Czasami można byłoby powiedzieć, że prosto z lasu je ktoś skradł.